Data scientist to są ludzie, którzy odkrywają to, co jest nieznane, a wtedy data engineering to?
Dobrze, więc może zaczniemy od data scientist. Wyobraźcie sobie takiego człowieka, który ma ogromną wiedzę teoretyczną, potrafi budować algorytmy, może niekoniecznie jest świetnym inżynierem, nie pisze najlepszego kodu, nie i nie jest, że tak powiem, najlepszym programistą, jakiego znacie, natomiast dzięki swojej wyjątkowemu umysłowi potrafi odnajdywać rzeczy, które są ukryte, i potrafi te zależności budować. I jest taki często żarcik, zgadnijcie, kto ma najszybszy komputer we wszystkich działach Data Operations, to właśnie oni, bo tak naprawdę większość rzeczy oni robią na swoich laptopach albo na takich środowiskach, że tak powiem, lokalnych, bo popełniają dużo błędów i po prostu obrabiają, obrabiają tysiące pomysłów. I to będą właśnie tacy ludzie, którzy będą szukali tych zależności. Oni nie piszą jakiegoś specjalnego kodu albo tak jak my to sobie wyobrażamy, że zajmują tymi danymi, natomiast oni szukają algorytmów i tych kropek, które łączą się ze sobą. I tutaj widzę właśnie, ktoś ma świetne pytanie, za co odpowiedzialny jest data engineering. Tak naprawdę to są ludzie, którzy będą zajmowali się tymi danymi, czyli wyciąganiem tych danych. Na przykład mamy, tak jak rozmawialiśmy o danych medycznych, trzeba te dane będzie pobrać skądś. To jest w bazie na przykład SQL-owej, w bazie danych. Będzie trzeba wziąć data engineering, czyli wziąć te dane, przerobić je, przeformatować, wrzucić je do na przykład NoSQL-owej bazy, wrzucić je do Kafki, nadać im odpowiednio, otagować, wyczyścić, usunąć kolumny, dodać kolumny, dodać tagi, oznaczyć markery i jeszcze tysiąc innych rzeczy, czyli grzebanie już takie wewnętrzne w środku i szykowanie tych danych. Tak, żeby data scientiści albo analitycy, tak naprawdę, bo to możemy ich postawić bardzo blisko siebie, mogli na podstawie tego zbudować po pierwsze algorytmy albo gotowe wykresy i dashboardy, czy piękne wizualizacje i ubierać te dane. Pamiętajcie, że ludzie to w większości wzrokowcy.